Ciekawa pauza. Przeciwnik wie, że musimy zaatakować, ale przeciwnik nie wie, czy zaraz zostanie wciry. Ogromne wciry. Zobaczcie, widzowie, tutaj nie ma czego blokować. Tak jest, widzowie, potężny atak. Zobaczmy, ile zostanie. Widzowie, czyżby to był koniec gry? Widzowie, czyżby to był koniec gry w tym momencie? Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterry. Tak jest, moi drodzy widzowie. Pamiętajcie, że jeżeli jeszcze nie pojawiliście się na moich streamach, pamiętajcie twitch.tv uszaak przez 2a. Zawsze gram z widzami, prawie zawsze w sumie. Był ostatnio turniej, także was zapraszam, może załapiecie się na kolejny. Tymczasem chcę was zaprosić na dzisiejszy również odcinek, którym omówimy sobie talię, no, zmodyfikowaną nieco dzięki ostatniej aktualizacji, bowiem pojawia się w niej nawet Kalista. Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze takiego czempiona jak Kalista. A tutaj odgrywa niemałą rolę, powiem wam szczerze. No, także zapraszam do przeglądu. Talii, moi drodzy, tak jak wspomniałem, jest Kalista. Kalista, która no do piękności raczej nie należy, ale silna baba jest silna. Także zaczniemy właśnie od niej. Słuchajcie, moi drodzy, jeżeli ona zobaczy, widzowie, czyli musi być niestety na stole. Jak ginie trzech sojuszników, no to zamienia się właściwie ona w taką mocniejszą Kalistę i przywołuje, wskrzeszając przy ataku najsilniejszą jednostkę naszą, która była już na stole i trafiła na cmentarz. Bardzo silna karta, ma bardzo dobrą synergię z, moi drodzy, już wam pokazuję, z taką kartą, która jest tutaj. Dlaczego? Dlatego, że za każdym razem pojawi się dodatkowo zjawa mgły, jeżeli Kalista przywoła ją z grobu. Tak jest, moi drodzy widzowie. I tak ta talia, musicie też wiedzieć, polega właśnie na tych, no nie chcę powiedzieć, że tylko zjawach, bo słuchajcie, te zjawy faktycznie będą się pojawiać na naszym stole, ale też zobaczycie, że się pojawi też wiele innych kart, przede wszystkim z postrachem. Fundamenty tej talii polegają właśnie na kartach z postrachem. Dodatkowo omówię jeszcze drugiego bohatera, Elise. Znacie Elise, widzieliście ją wielokrotnie na moim kanale. Jeżeli widzicie, przy ataku przywołuję pajączka. Jeżeli zobaczycie na początku rundy, Elise sobie zobaczy, o, mamy tutaj trzech pająków na stole, to zamieni się w takiego pająka, super pająka, mega fajnego pająka, który da wzmocnienia. Jakie wzmocnienia? Wyzwanie i postrach pozostałym pająkom, jakie pająkom, które są na stole. Tak jest, drodzy widzowie, bardzo dobra sprawa. Bardzo lubię Elise, gdy jest gra Natalia właśnie pod pająki. No tutaj mamy granie pod postrach. Jak widzicie, Elise też ma postrach. Dobrze, także zaczniemy od pierwszego miejsca, Zmrok. Zmrok działa tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli rzucicie tego obserwatora jako drugiego w jednej rundzie, czyli musi coś przed nim się pojawić. Jeżeli oglądaliście ostatnio Brzask, no to wiecie, że Brzask bardzo dobrze działa z Z mrokiem. Tak jest, moi drodzy widzowie. No przy okazji wtedy dostaje 2+ i postrach. Postrach, mówiliśmy o tym, widzowie, fundamenty. Wzmocnienie, żeby troszkę zaskoczyć przeciwnika, zabić mu kartę, gdy będzie próbować się bronić, żeby mu zaatakować jakąś. Bardzo przydatna karta. Też umożliwia kończenie Nexusa przeciwnikowi, który nie zdaje sobie sprawy z tego, że możemy mieć taką kartę w ręku. Kolejny pająk, tak jak mówiłem, bardzo dobra synergia z Elise, no dlatego, że bliżej awansu, prawda? No ale przede wszystkim postrach, słuchajcie, druga runda, 3 punkty obrażeń. Powiem wam tak, bardzo często w drugiej rundzie jest taka sytuacja, że ludzie nie mają czym blokować postrachu, także bardzo fajna karta. Dobieranie, po to, słuchajcie, ta talia, jak i ostatnia talia, ma bardzo duże problemy z dużą liczbą kart, ale w ręku, dlatego to zaklęcie jest doskonałe. Poza tym bardzo dobrze działa to zaklęcie z bestią zagłady, bo ten zmrok zawsze po prostu będzie działać po tym zaklęciu. Zjawa mgły, no już sobie omawialiśmy, chcemy tutaj te buffy, chcemy ten postrach. <laughs> Dosłownie chcemy przestraszyć przeciwnika, żeby po prostu surrenderował i tyle. Słuchajcie, no jedna z najciekawszych kart, która powstała tak naprawdę przez ostatnie prawdopodobnie tygodnie. Riot Games opublikował ją w ostatniej aktualizacji. No i skradła serca graczy, no bo powiedzmy sobie szczerze, jest silna, jest silna, bezlitosna łowczyni, bardzo dobra nazwa dla tej łowczyni, bardzo dobry przymiotnik. Dlaczego? No bo zagrywamy, jest podatność. Po co ta podatność? Jest świetna synergia. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że macie pająka na stole, pająk łapie tę kartę z podatnością i cała reszta zespołu bije obrażenia w Nexus, tak? Po prostu nie chcecie dać przeciwnikowi możliwości dobrej obrony. Kalista, rozmawialiśmy, kolejna świetna synergia tego rozwścieczonego pełzaka. Jest tak rozwścieczony, że daje -1, gdy przywołujemy go na stół przeciwnikom, czyli postrach. Oj, ten postrach tutaj, mówię wam, italiano, pizzeria. Więc jest doskonały. Przy okazji, znowu te pająki, moi drodzy widzowie, +1, żeby jeszcze bardziej zwiększyć te obrażenia. Kolejna talia, o czym już rozmawialiśmy, bardzo dobra synergia, przywołanie, jak wiecie, zjawy z mgły, tak jest, drodzy widzowie. Z pająkiem tym działa ta karta doskonale. Słuchajcie, -2, gdy atakujecie. No z postrachem to jest doskonała sytuacja, ale powiem wam, widzowie, że bardzo rzadko udało mi się tę kartę rzucić na stół i zagrać właśnie pod ten atak, bo po pierwsze mamy ją tylko jedną, ona jest takim, powiedzmy, pomocnikiem zaledwie. No i nasz finisher, gdyby coś nie wypaliło, moi drodzy widzowie. Przywołanie, właściwie wskrzeszenie 6 najsilniejszych sojuszników, którzy zginęli w tej grze. Bardzo ważna sprawa, widzowie, o czym musicie wiedzieć. Działa to razem z piewczynią upiorów, czyli piewczyni, która zostanie wskrzeszona, tak jak z Kalistą zresztą ulepszoną, no to będzie dodatkowa zjawa, a zjawa, jak widzicie, cały czas będzie się wzmacniać i nie, właściwie nie siebie, tylko pozostałe zjawy. Nie wspomniałem jeszcze o tym zaklęciu. Widzowie, musicie wiedzieć jedną bardzo ważną rzecz a propos tego zaklęcia.
Możecie je rzucić, gdy przeciwnik forsuje atak i wy nie macie czym blokować. Macie wtedy możliwość rzucenia tej karty na stół. Ona przywoła następnie zjawę i zjawa będzie mogła blokować. Miejcie, moi drodzy, to na uwadze. Także wydaje mi się, że omówiłem wszystkie postacie. Po prostu zapraszam was teraz do gier. Także porozmawiamy sobie, moi drodzy, o matchupach. Matchupy są różne, widzowie. Bardzo dużo zależy od tego, jakie po prostu macie karty na start, czy później macie na przykład to zaklęcie za 9 punktów. No jest tutaj kilka takich fajnych zależności. Ja tutaj na razie je wyrzucę, dlatego że mamy razy 3 je, a no nie chcę mieć takiego drogiego zaklęcia już teraz w ręce. Czasem to się faktycznie przydaje, ale w tym przypadku raczej nie. Zilean Nasus, no spróbujemy, widzowie. Tutaj będzie prawdopodobnie próba zabijania naszych jednostek, żeby ten Nasus się wzmacniał i w końcu nas zaatakował, plus zaklęcie. No dobrze, widzowie, skupmy się na naszej talii. Na razie to wygląda całkiem sympatycznie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, widzowie, ale tak naprawdę nie mamy karty za jeden punkt akcji, bo nie chcemy tej karty rzucać teraz. Nie chcemy. Dlaczego? Dlatego, że ten zmrok przyda się, wiecie w której rundzie? W trzeciej rundzie. Poza tym mamy, widzowie, zaklęcie, więc punkcik jakby nie pójdzie nam tutaj na marne. Nie chcecie atakować już teraz. Możecie sobie pozwolić na atak później, widzowie.
Zawsze zapewnisz nam bezpieczeństwo.
Tak jest, widzowie. Rzucimy tu sobie Elise. Oczywiście Elise nie pójdzie tutaj blokować. On też nie chce tutaj blokować, więc jest całkiem sympatyczna sytuacja. Widzowie, no zobaczcie, prawie idealna sytuacja. Prawie, dlaczego prawie? Ano dlatego, że zrzucilibyśmy 2, 1 i 1, no ale zabraknie nam punkta. I teraz, widzowie, zastanawiam się naprawdę poważnie, czy nie rzucić już teraz Kalisty. Ale Kalista poczeka na swoją kolej. Rzućmy na razie bezpiecznego pająka, dlatego że ten obserwator ma tylko jeden punkt zdrowia.
Znaleźć dar dla Renektona, co Arta?
A no widzicie, jednak tutaj rzuca kolega. No gdyby tu się pojawiła Kalista, to Kalista zostałaby zabita. Ale my, zobaczcie, widzowie, mamy całkiem sympatyczny atak, bo ta karta jest w stanie zablokować tylko tego pająka, więc na pewno te dwie karty zaatakują.
Już nie żyje.
No słuchajcie, 7 punktów obrażeń to jest całkiem sympatyczna liczba, widzowie. To jest naprawdę całkiem sympatyczna liczba. Zwłaszcza, że teraz to przeciwnik będzie atakować nas jako pierwszy. Ale mamy tutaj, powiedzmy, szczęście albo nieszczęście. Dobraliśmy tę jedną kartę, którą mamy w talii. No przeciwnik tutaj, tak jak mówiłem, no będzie próbować tutaj grać, żeby wzmacniać tego Nasusa. Jemu to jest bardzo na rękę, po to ta tutaj bezlitosna łowczyni. My sobie teraz bezpiecznie rzucimy Kalistę, bo przeciwnik bardzo dużo punktów już zużył. Ona tutaj raczej nie zginie. Może mamy czym tutaj blokować. Tak jest, przeciwnik tutaj mądrze, mądrze tutaj pauzuje. Lepiej, żeby się bronił.
Tak, widzowie, zobaczmy, czy nam starczy punktów. A no starczy, widzowie, zobaczcie, jaka doskonała sytuacja, bo mamy w tym momencie dwie zjawy. Na razie sobie jeszcze zagramy bezpieczną dwójeczkę. Zobaczymy, co przeciwnik rzuci, bo ma aż 8 punktów. Oczywiście 3 punkty są na zaklęcia, pamiętacie, widzowie. Poza tym na pewno też sami gracie, więc wiecie, o co chodzi. Zobaczmy, co tutaj zagra przeciwnik. No ma kilka możliwości. Ten deck już widziałem swoją drogą Zileanę plus oczywiście Nasus, ale nie wiem do końca, co tutaj może mieć przeciwnik. Podejrzewam, że i tak to jest zmodyfikowana talia. Co chcielibyśmy tutaj teraz? Żeby rzucił coś drogiego, bo tutaj martwię się, wiecie, o zaklęcia się martwię. O jego zaklęcia się, widzowie, martwię. Jeżeli będzie tutaj próba zadania obrażeń, no to tylko obserwator w najgorszym wypadku polejnie. A no właśnie, spodziewałem się tej karty, widzowie, spodziewałem się tej karty. Tak jest, widzowie, spodziewałem się tej karty. Widzowie, dobra sprawa jest taka, że zaatakujemy aż 5 jednostkami z postrachem. A ta karta na pewno będzie blokować. Mamy drugą Kalistę, więc nas to bardzo nie boli. My sobie robimy bardzo szybkie przywołanie. Przeciwnik nie ma czasu na zareagowanie. No i oczywiście robimy teraz wszystko, żeby to, moi drodzy, zaatakujemy wszystkim, nawet tym, bo jeżeli dobierzemy zaklęcie pod... No może zostawmy sobie do obrony. Ale wolimy atakować pełnym stołem, bo na pewno jeżeli tutaj Zilean zablokuje, to możemy go nawet spróbować zabić w następnych rundach. Bardzo ważna sprawa, widzowie. Kalista leci na sam koniec, dlatego że chcemy, żeby widziała, jak 3 sojuszników tutaj zginie, a jest duże prawdopodobieństwo, że tak teraz będzie. Nawet jeżeli oberwiemy dużo w Nexus w następnej rundzie, to nas specjalnie nie boli. Tak jest, jest pierwsze tutaj zabójstwo. Przeciwnik musi dalej tutaj blokować. No ma tutaj 3 punkty, więc jak widzicie, wszystko jesteśmy w stanie zablokować. Co on tutaj rzuci teraz, pytanie? Coś, co na pewno mu pomoże, bo widzę, że nie chce blokować. 4 punkty. No ciekawe, ciekawe. Aj, zobaczcie, pudło. No niestety, nie do skontrowania. Ale z drugiej strony Kalista z awansem. Mamy tutaj drugą Kalistę, więc chociaż tyle. To było bardzo dobre zagranie, którego nie byliśmy w stanie nawet skontrować. Tak jest, widzę, musimy tutaj zagrać Kalistę. I no niestety, on tutaj bardzo inteligentnie, spokojnie. A my co najwyżej siódemeczkę w następnym. Spróbujmy, zaryzykujmy, rzućmy tutaj Kalistę na stół. Potrzebuję tej Kalisty w następnej rundzie na atak. No, spodziewaliśmy się tego, widzowie. Spodziewaliśmy się tego, widzowie.
No niestety, przeciwnik dobrał dwie bezlitosne łowczyni. Co ciekawe, my nie dobraliśmy nawet jednej. Jest to o tyle istotne, widzowie, że tutaj cały czas jest ten Zilean, którego chcielibyśmy się pozbyć. A my co najwyżej tutaj mamy tylko 7 ataku. Słuchajcie, widzowie, no nie wiem, czy chcemy zaryzykować. Nie wiem, widzowie, czy chcemy zaryzykować, bo jeżeli przeciwnik, moi drodzy, ma tutaj negację z Shurimy, to jesteśmy w kiepskiej sytuacji. Ale jeżeli rzucimy na przykład siódemkę, to i tak nie zagramy zjawy. Pytanie, w końcu pojawi się ten Nasus, widzowie. Pauza tutaj mu jest teraz bardzo na rękę. Widzowie, ja lubię grać ryzyko. Powinniśmy zagrać to inaczej, widzowie. Powinniśmy tutaj zagrać sobie bezpiecznie siódemeczkę i spróbować go zaatakować tymi dwiema kartami, ale ja chyba tutaj zaryzykuję, widzowie. Postawmy wszystko na jedną kartę, bo tak jak mówię, tu może być negacja z Shurimy. Wygląda to tak, widzowie. Dwie kalisty, świetna byłaby sytuacja. Ryzyk fizyk, widzowie. Tak jak mówię, nie powinniście tak grać, ale my tak zagramy. Jeżeli wy bylibyście na moim miejscu, polecałbym zagrać 7. Ja lubię ryzyko. Ja lubię ryzyko i zabawa, widzowie. Ryzyko się opłaciło. Udało nam się. Co tutaj zagra przeciwnik? Okej. Na jego nieszczęście nasze kalisty przywołają kolejne jednostki i to bardzo silne. Także widzowie, nawet miał gość dwa razy pudła. Dwa razy pudła, ale to za mało, żeby nas zatrzymać. Czy może nie? Czy może się mylę, widzowie?
Nie stawiaj się!
Czy to jest koniec gry? No jeżeli to pojawi się trzecie pudło, to ja dziękuję bardzo. Jeżeli się pojawi... Tak jest, widzowie, wygrywamy to! Ryzyko się tym razem opłaciło. Ale te pudło nam robiło psikusy, widzowie, no ale zwycięzca może być tylko jeden. I tym razem to my się cieszymy. Z tego pojedynku wyszliśmy oczywiście z tarczą. No oczywiście zapraszam was na kolejny meczyk. Tutaj widzicie, była kolejna aktualizacja, bo ja troszkę was wprowadziłem w błąd, bo powiedziałem w ostatniej aktualizacji. Mam na myśli jeszcze wcześniejszą, gdy pojawili się nowi bohaterowie. Dosłownie 2 dni temu pojawiła się aktualizacja ze skinami, więc nie mówiłem o tej. Mówiłem o poprzedniej. My bad, widzowie. No tutaj widzimy mastrę pod Azira, przeciwnik bardzo lubi nim, widzę, grać. Wyjmiemy sobie jedną kartę, ta karta nam się przyda, gdybyśmy chcieli kogoś tutaj zaskoczyć. No, powiem wam tak, widzowie, ten matchup jest dla nas trudny i nietrudny. Wszystko zależy od naszego rozdania i rozdania przeciwnika, bo naprawdę uważam, że jest 50-50%. Były sytuacje, gdy na Talię, Azira i Irelię wygrywałem i były oczywiście przypadki, że przegrywałem.
Tym razem rzucimy sobie, słuchajcie, tutaj w następnej rundzie pajęcza potworność. No niektóre te nazwy nie są aż tak piękne. Tak jest, widzę, będzie można tutaj próbować zabić nawet Azira, gdyby się pojawił oczywiście na stole. Tej karty oczywiście tutaj nie ma jak przeciwnik zablokować. Wszystko na razie jest pod kontrolą. Jak widzicie, to jest pod wycofanie karta, więc podejrzewam, że sporo tutaj takich jest. Znaleźliśmy się w całkiem sympatycznej sytuacji, widzowie. Nie ma co teraz zagrywać, widzowie, podatności, ale jeżeli pojawi się Azir, to od razu zagramy. Tak jest, widzowie, słuchajcie, doskonała sytuacja. Jesteśmy w stanie zabić Azira w następnej rundzie.
Po cichu.
Możemy sobie pozwolić, widzowie, na blok. Bo tutaj w przypadku grania na Azir i Irelia bardzo ważne są tutaj te punkty naszego Nexusa. Słuchajcie, jeden punkt robi czasami ogromną różnicę, bo przez to możecie nawet przegrać grę. Ja się tylko, widzowie, zastanawiam, czy chcemy tutaj się pozbyć Azira. Dlaczego mówię, czy chcemy się pozbyć Azira? Ano dlatego, że zobaczcie, widzowie, jaki mamy sympatyczny teraz atak. Widzicie to, widzowie? Widzicie to na pewno. Możemy zagrać Kalistę, która na razie tutaj nie ma możliwości bycia zablokowana. Zaryzykujmy, widzowie, zaryzykujmy.
Przebijemy ich zdradzieckie serca!
Zmora jeszcze, zjawa, przepraszam, zjawa jeszcze sobie zaczeka. Za dużo Wiedźmina, od razu mi się Zmora przypomina. Gwincika też za dużo, widzowie. Mamy to zaklęcie, więc wszystko jest pod kontrolą. Przeciwnik, bardzo rzadko widzę tutaj graczy, którzy mają negację shurimy, wbrew pozorom. I okej. Ciekawa pauza. Przeciwnik wie, że musimy zaatakować, ale przeciwnik nie wie, czy zaraz zostanie wciry. Ogromne wciry. Zobaczcie, widzowie, tutaj nie ma czego blokować. Tak jest, widzowie, potężny atak. Zobaczmy, ile zostanie. Widzowie, czyżby to był koniec gry? Widzowie, czyżby to był koniec gry w tym momencie? To jest bardzo ciekawe, widzowie. Jeżeli by był to koniec gry w czwartej rundzie, no to, widzowie, jest niespodzianka. Okej, niestety, widzowie, jeszcze nie teraz. Bardzo dużo poświęcił, bardzo dużo poświęcił. Widzowie, jak to się mówi? To się odwlecze, to nie uciecze. Widzowie, zaraz będziemy tutaj atakować go. A zaraz ponownie wrócimy do ataku. Tak jest, widzowie. Wystarczy, że się obronimy w tej rundzie. To wszystko, widzowie.
Tak jest, widzowie, zobaczcie, tutaj możemy sobie spokojnie rzucić karty na stół, jemu nadal brakuje ataku. Możemy zablokować, żeby Kalista dostała punkcik jeden. Tak jest, bo ta karta posłuży nam tutaj za blokadę. Jeżeli jest jeszcze jedno wycofanie, no to przeciwnik może tutaj sobie pograć. Okej, jest wycofanie. Ale jak tutaj przeciwnik zamierza z nami wygrać w następnej rundzie, gdy nasze trzy karty mają postrach, a ja tutaj jeszcze zagram jeszcze jednego pająka? Prawdopodobnie. Zobaczymy, widzowie. Co tutaj się pojawi? Irelia. Obłędne ostrza. No bardzo okej, tylko że nie możesz tego rzucić.
Znam na to sposób.
Tak na wszelki wypadek, widzowie, bo nigdy nie wiadomo, co nam przygotuje przeciwnik w następnej rundzie. Kalista bliżej awansu. Jeżeli przeciwnik ma dwa wycofania, no to jesteśmy... Tak, widzowie, musimy tutaj zagrać jeszcze bezpiecznie, moim zdaniem. Jeszcze zagrajmy sobie, widzowie, bezpiecznie. Trzy nasze karty postrach Irelia nie może blokować. Wydaje mi się, że to jest wygrana gra. Ale jeszcze nie skreślajmy naszego przeciwnika. Tak jest, widzowie, i to jest zwycięstwo! No było blisko, żeby pokonać naszego przeciwnika już w czwartej rundzie. To chyba robi wrażenie na was, prawda? No ale to była akurat, jak widzieliście, wersja pod wycofanie jednostek. Bardzo ciekawa zresztą. No ale tutaj mamy tych punkcików, dzisiaj będzie jeszcze kapsuła, bardzo mnie to cieszy. Kolejna gra, zobaczymy, widzowie, czy będzie 3-0, czy będzie 3-0, jeżeli by było, no to sytuacja nieprawdopodobna. Powiem wam szczerze, że Zoe i Karmy nie widziałem, no chyba przez ostatnie tygodnie jej nie widziałem, ale ciekawe, ciekawe. Bestia zagłady, nie boję się, że tu będą obrażenia. Tutaj może być grany Maruder, może być tutaj grany Maruder, ale niekoniecznie musi. No ale że ta karta tutaj nie jest aż tak bardzo przydatna, widzowie, więc ją wymienię. Chciałbym dostać jakiegoś pająka za 2 na przykład. Okej, wymiana tutaj niefortunna z tym zaklęciem. Okej, będzie dużo tutaj zjaw. Okej, widzowie, tutaj oczywiście przeciwnik chce grać bezpiecznie, przeciwnik chce tutaj robić sobie jak najwięcej punktów many i rzucać zaklęć sporo. Pojawia się Zoe, no oczywiście my nie skontrujemy tej Zoe, ale zawsze to jeden mniej punkt. Nie wiem, czy już chce Kalistę na stole, czy nie. Aha, tutaj bardzo szybko chcemy, widzę Zoe pod awans zagrać, okej, rozumiem. Czy będą tutaj maruderzy, pytanie? Bo maruderzy chyba byli w Ionii, czy nie, widzowie? Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Oczywiście pauzujemy, no bo co nam to da teraz?
Idealnie, widzowie. Powinniśmy zabić teraz Zoe. Zoe chyba jest tutaj nie do obrony.
Musimy znaleźć dar dla Renektona, co Arta?
Chyba że mistyczny pocisk poleci w Elise.
Bracia, niech prowadzi was światło słońca.
Myślę, że powinniśmy jeszcze atakować. Nie ściągam specjalnie tej Zoe, widzowie. Dlatego, że chcę więcej obrażeń zadać w Nexus. Zoe mogę później ściągnąć jakąś kartą, która ma mniej obrażeń. Wiecie, o co chodzi, widzowie, prawda? Nie marnuję też tutaj wzmocnienia na tego pająka, żeby zabił nam tę kartę, bo jak widzicie, ona ma tylko jeden punkt ataku. Okej, teraz wygląda to doskonale, widzowie, bo mamy czym ściągnąć. Ta Zoe na pewno nie będzie mieć awansu, więc o to się nie martwię. A my zobaczcie. Tak jak mówiłem, tutaj piewczyni to jest jedyna karta, która mogłaby być zablokowana. A więc od razu Zoe tutaj pójdzie do odstrzału. Jeżeli nam się oczywiście uda, widzowie. Czy nam się uda, nie mam pojęcia, ale
Światło dnia rozgrzewa i wskazuje drogę.
spróbujemy. Dobrze, widzowie. Powinniśmy tutaj zagrać tak, żeby mieć na te dwa zaklęcia, żeby kończyć, widzowie, grę. Więc zagramy sobie jeszcze bezpiecznie. I zagramy wszystko pod postrach. Przeciwnik musi zużyć trochę punktów. Myślę, że to może być kradzież życia. Nie, to jest dobór. Ciśniemy dalej z Zoe. Zoe ma dopiero trzeci. Widzowie, myślę, że to może być koniec gry. Specjalnie nie zagrywam tutaj Kalisty, bo chcę tutaj zagrać pod znak wysp i skończyć nawet grę. Tak jak widzicie, widzowie, gramy sobie tak i to chyba jest koniec gry. Tak jest, widzowie. Nie potrzebujemy tutaj pająka ostatniego. Jeżeli coś by tutaj nie wypaliło, ja tutaj mam wzmocnienie, wszystko mam pod kontrolą. Widzowie, nie musiałem nawet zagrywać zaklęć. Widzowie, nie musiałem tutaj nawet zagrywać zaklęć. Słuchajcie, ten odcinek jest tak krótki, bo musicie wiedzieć, że ten nasz deck, znaczy mój deck w tym przypadku, mam nadzieję, że niedługo będzie nasz, bo wy też nim sobie pogracie. 3 zwycięstwa, 3 gry, no słuchajcie, dawno chyba tak dobrze nie było. Graliśmy też na silne talie, między innymi graliśmy przecież na, jak sami wiecie, Azir Irelia, tak jest, drodzy widzowie. Słuchajcie, na pewno zauważyliście, że nie atakujemy w pierwszej rundzie, w drugiej dopiero możemy to zrobić. Uważam, że to nie błąd. Pamiętajcie, żeby nie rzucać tej karty za jeden, żeby ona nie dostała buffa. Chcecie mieć tego buffa, chcecie tam zagrać ten zmrok. No i co najważniejsze, jeżeli wam jednostki, słuchajcie, grałem na takie bardzo ciekawy matchup Lissandra Trundle i było takie zagranie, zabij wszystkie jednostki na stole.
No to by bolało, gdyby nie to, że ja miałem skontrowanie później tego zaklęcia i po prostu przywołałem sobie efemeryczne jednostki, także nie musicie się martwić nawet na taki matchup. Czego tutaj nie chcecie po stronie przeciwnika? Nie chcecie, słuchajcie, Shivani. Shivani po prostu miażdży ten deck i nawet trudno mi czasem powiedzieć dlaczego. W głównej mierze chyba dlatego, że te karty są w stanie zablokować i jednocześnie przeżyć, czyli coś, czego nie chcecie. Poza tym jest tam dużo pojedynków, zaklęć, uderz dwiema kartami w jedną, no robi to robotę, widzowie, także Shivani jest potworem na nasz postrach. Ogólnie jest to klasa naszego, mam nadzieję, już deku. To jest klasa gdzieś A, można nim grać rankedy, grałem rankedy, czasem wygrywałem, czasem przegrywałem. Jak widzicie, jest moc momentami, jest moc. Także dziękuję za obejrzenie tego filmu, jeszcze raz zapraszam was na streamy. Kod oczywiście do tego deku jest w opisie tego filmu. A na teraz dzięki wielkie, trzymajcie się, zdrówka i jo!